Na wsi u sąsiadów. Ale fajny dzień na wyruchanie dziwki. O, ktoś tam jedzie. O, sąsiad.
Eee, eee, kurwa, jakie to ciężkie. Kurwa, pomóż mi pedałować, żółty zjebie.
E, sąsiad. O, o, czekaj, zaraz cię złapię jakoś. Sąsiad, masz, masz cegłę pod Porsche swoje.
Pomóż mi! O, dziękuję, sąsiedzie. Kurwa, udało mi się to wtyrać.
A, wtyra, dzięki mnie.
Kurwa mać, jakie to ciężkie.
Kurwa, skąd żeś ty zajumał tego kaktusa?
Z kwiaciarni.
No chuj ci, kurwa, ka- A! On mnie przyjebał. Ty idioto jebany.
Masz.
Aaaa! Mnie gwałci kaktus?
A zajebiście, dobrze ci tak.
Weź go zdejmij ze mnie!
Właśnie po co go kupiłem? <laughs> Ała, kurwa!
No ci tak, kurwo.
Czekaj, czekaj, zaraz ci pomogę.
No.
Dobra, masz miotłę, wsadzę ci ją w dupę.
Nie, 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 ała, nie po...
<laughs> Dobra.
Aaaa, kurwa!
<laughs>
To mi się coś co odjebał. W dupsko mi się wrzyna cały kak... O, pff. O, ale żem breakdance'a, ale ci wyjebie normalnie w pysk.
Dobrze ci tak.
No, jeb się w ryj. Dobra, słuchaj, musimy wjechać do Hadesu znowu naszego. A ja se podyskuję. I grinda walnę. I się poodbijam.
Co ty kurwa?
O jeb! Ale kurwa, w fail army wyląduje pewnie.
Tony Hawk od siedmiu boleści, kurwa.
Nie, to a ty jesteś bam margaryna i chuj ci w dupę. Dawaj. Wjeżdżaj.
Ty, Tony Joke.
Dobra, ściągam kaktusa. Będzie fajnie. Ty jak nazwiemy tego kaktusa?
Ale ostrożnie. Kaktusa?
No.
Nie wiem. Może kaktus kutas.
Gerwazy. Kuktas. <laughs> Kaktus kutas. Ej, weź, bo on się stawia coś.
Aba!
Aaaa, znowu mnie goni! No sąsiad, weź, bo mnie zajebie!
A ty kurwa chuju zielony, jak ci zaraz zapierdolę.
Aaaa!
O kurwa. Aaaa! Kurwa! Ratunku! Aaaa!
Ja, ten sąsiad w pizdu, Hasiok wyjebał.
Aaaa!
Jezus Maria, takich scen to nawet w filmach nie było. <laughs> Lol.
No, dobra, to ja se jadę poja- pojeździć na desce.
Ej, on nie żyje. Trzeba mu... Czekaj. Ty kurwo. Jebany! On jeszcze żyje.
Czekaj, trzeba go wsadzić do, do tego, do tej doniczki. Dobrze, że kolców w dupie nie ma. Jeszcze tego by brakowało. No pomóż mi ty kurwa chuju.
No dobra, czekaj, ale ja od tej strony go nie złapię. Mam na szczęście rękawice bramkarskie z trzydziestego ósmego roku przed naszą erą. Dawaj, podnosimy to. Oj! O kurwa, pa jaka choinka na, na tych rękach mam. Jak jeże jakieś pęknięte.
Dobra, ja ci to wyciągnę.
No, no, no to powyciągaj. Ty, ale nie paznokcie i no kurwa, a rękawiczki, zedrzesz mi plastelinę!
No, no stójżeż kurwa w miejscu, no.
O, uff, całe szczęście, nawet się nie spociłem. Ręce całe.
Ej,
<laughs> Co, co ty odpierdalasz?
Ale za to moja dupa nie. Teraz ty mi kurwa pomóż.
<laughs> Dobra, czekaj.
Ja ci pomogłem.
Raz, dwa, trzy. Wie, wiesz, że jak będziesz wyciągał kogo? O cię kurwa przewrót zrobiłem.
Kurwa mać.
Ćwiczyłem zapasy.
Jak mnie dupa teraz boli.
Dobra, słuchaj. Apteczka z drugiej wojny światowej zawsze spoko, nie? I teraz dawaj dupsko, chodź tu.
Dobra. No, pomóż mi lepiej.
Opatrzę cię.
Dziękuję.
Zrobię z ciebie normalnie <laughs> kurwa kasetona.
<laughs> Jestem kurwa człowiek kaseton.
<laughs> A teraz balet.
Prima, prima ballerina, kurwa.
Kurwa. Jeszcze rączusie, nóżki. I kurwa jesteś idealny i mogę cię wyrżnąć.
Dobra.
Minecraft. Wyglądasz jak hipek z Minecrafta. Fajnie się trzymasz. Dobra, sąsiad, wykurwiaj.
Dobra, to teraz chodź tu, zielony kutasie, kaktusie, czy jak ci tam nazywają. Zaraz cię wsadzę do, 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 do doniczki, no. Chcesz się ze mną siłować? Ja ci pokażę, kurwa. Tak się to robi. E, sąsiad, nie idzie nic zrobić w takim stroju.
<laughs> Ja nie mogę. Boś ty, bo ty skaczesz do ligi wyższej, to jest creeper cymbale. Wiesz, że on zaraz wybuchnie i cię wysadzi.
Co to kurwa jest?
Boże, co za... To, to jest osioł, nie? Chuj, wyciągnę tą Lamborghini, Ferrari,
Pomóż mi, kurwa, a nie jakieś kurwa Lamborghini, kurwa, wyciąga z, z garażu.
kosiarkę. Czekaj, widły z gnoju. I hopie, skumaj teraz to, co ja zrobiłem. Patrz, jakiego drona naziemnego od, odkurwiłem.
Będziesz mną sterować? O kurwa, co to jest?
To, to jest przenośny analizator. Taki terminator do analu. Kumasz?
No i co, on te widły w dupę mi wsadzi?
Tak, i ci tak, tak ci je rozszerzy, że normalnie będziesz miał odbyt jak kanał La Manche, a ja ci tam wejdę. Ale dobra, skumaj to. Jestem operatorem.
O kurwa, moja...
O Jezu, sorry, nie chciałem zrobić.
O!
Czekaj, już wycofuję.
Ty mi chcesz chyba zrobić rów mariański, a nie kurwa kanał La Manche, ja pierdolę.
Czekaj, ja cię stamtąd wezmę.
A ja się boję! A! Sąsiad, ale ja nie umiem stać na rękach. A jakoś mi się udało. Ty, kurwa, dawaj szapkę.
No i widzisz, tak się tym steruje. Chłopie, <laughs> ja byłem inżynierem, jestem pro. O, jak...
No i co? Czekaj, ja ci pomogę. Mam pomysł.
Ja nie wiem, co on dupi znowu.
Trzeba tam cegły dać do środka. No i zaraz będzie działać, zobaczysz. A, jeszcze jedną. Widzisz? Voila.
Chyba w ciebie to starzy cegłami rzucali.
No to teraz jedź do domu. Tylko uważaj, żeby nie pierdolnąć.
Dobra, czekaj. Dawaj. A teraz pokażę ci, jak się robi dzieci właśnie tak. Gotowy? I jedziemy. I skumaj to.
Dobra. Teraz wjeżdżaj do domu.
Chłopie, zrobiłem sobie uprawnienie na takie gówno i teraz mogę wszystko. Czekaj.
On się chyba nie zmieści.
O! Ty, on się stawia, gnój.
Ale jak się popieści, to się wszystko zmieści.
Ta, miotłą.
Nawet w twojej dupie.
Ała! O Jezu! <laughs> On mnie atakuje! Do ściana z gównem, jak w Assassin's Creed. A!
Stój!
Kurwa! Sąsiad, ty jebany okurwieńcu, dawaj mi to, bo ty się, ty się znasz na tym, kurwa, jak na...
Bo co? Ja mam uprawnienia do kierowania koparki, więc ja się znam na sterowaniu.
No chyba, kurwa, cię karmili koparką. O, ja przez okno tam z klatki bezpieczeństwa. O, świetnie sobie tam radzi. Mam nadzieję, że umrze, nie? I że nie będzie buntu maszyn. No, bravissimo, dziękuję ci.
Niespodzianka.
No i ter...
Wszystko groi należy, jak, jak ma należeć.
Tak. Ła to chuj jebany. Dawaj, on się ciągle stawia. No i taki mądry byłeś, kaktusie?
Dawaj na kłódkę go.
I gówno.
I zajebiście. I mamy chwasta w ogrodzie.
No. No, e, w kuchni.